Jesteś za gruba, jesteś niefajna, jesteś brzydka. Takich komentarzy spodziewałam się po moim pierwszym filmie, który widzieliście całkiem niedawno. Natomiast ku mojemu zaskoczeniu i ku mojej wielkiej radości żadnych takich komentarzy na moim kanale nie zamieściliście, za co Wam serdecznie dziękuję. Co sobie pomyśleliście, to pewnie inna sprawa. Witajcie kochani, drugi film na kanale Kasia Heels Kasia. Yy, nie mogło się zakończyć inaczej, ponieważ przede wszystkim chcę, żeby ten kanał był dla Was, ale i też dla mnie. Żeby był dla mnie pamiątką na przyszłość, żebym go mogła oglądać w spokoju, z radością, żebym była zadowolona z tego, co robię. Ponieważ w pierwszym filmie nie poruszyłam w ogóle tematu, kim jestem, to dzisiaj chciałabym Wam co nieco o sobie opowiedzieć. Oczywiście pamiętajmy, że content tego kanału to są szpilki, więc i tak dzisiaj spotkamy się z tematem szpilek. Natomiast teraz postaram się Wam opowiedzieć o tym, czym zajmuję się na co dzień. Niektórzy z Was wiedzą, bo niektórzy z Was, a może nawet i większość osób, które mnie oglądają, znają mnie z życia zawodowego, znają mnie z życia prywatnego. Mamy kontakt osobisty, telefoniczny, mailowy. No i są też to twórcy różnych kanałów na YouTube. A więc rozwi- rozwikłamy tą tajemnicę, pokażemy, co jest prawdą. Nie można tego powiedzieć jednym słowem, dlatego że zawodów mam kilka. Natomiast głównym moim podstawowym zawodem wykonywanym, praktykowanym na co dzień, ale też jednocześnie zawodem, który jest moją pracą, jest moją pasją, to jest archeolog. Jestem archeologiem. <laughs> Jestem archeologiem od wielu, wielu lat. Wykonuję swoją pracę codziennie. Jestem archeologiem, który swoją edukację zakończył z bardzo dobrym skutkiem na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. I jestem archeologiem o specjalizacji śródziemnomorskiej. Dokładniej precyzując, jestem archeologiem, który specjalizuje się w Grecji antycznej. Natomiast życie zweryfikowało wszystko i głównie zmierzam do tego i zajmuję się archeologią Polski. Ponieważ stwierdziłam podczas studiowania kierunku archeologia, że jest to kierunek tak interdyscyplinarny, że dobrze byłoby go uzupełnić o inne kierunki, które mogłyby powodować rozszerzenie zakresu moich umiejętności. Zatem archeologia jest tą podstawą, ale jestem też etnologiem. Przez kilka lat pracowałam jako etnolog. No, dla przypomnienia, etnolog to jest po prostu nauka o kulturze społeczności, o kulturze narodów. Ja w głównej mierze zajmowałam się kulturą ludową naszego kraju, Polski, kulturą ludową Polski.
I tutaj te dwa zawody są ze sobą bardzo uzupełniające się i rzeczywiście ta interdyscyplinarność tutaj działa. Natomiast żeby wszystko to miało sens, dla mnie odwiecznym marzeniem był fakt, żeby zajmować się także antropologią sądową. I antropologiem sądowym także jestem. Antropolog sądowy to osoba, która jest bardzo często pomocna na wykopaliskach, chociaż częściej spotykamy antropologów fizycznych na wykopaliskach. Niemniej antropologia sądowa to już jakby wyższy poziom nauki, ponieważ przede wszystkim skupia się na ofiarach przestępstw, ofiarach morderstw, na, na kryminalistyce, na kryminologii. Natomiast uważam, że jest to nauka, która doskonale pomaga mi na przykład przy wykonywaniu eksploracji pochówków. I jest to coś, co rzeczywiście podoba mi się od dawna. Cóż, zresztą mój rozwój zawodowy trwa tak naprawdę od bardzo dawna, ponieważ będąc jeszcze w czwartej klasie podstawówki, tak, to było dosyć dawno, w moim systemie nauki, to właśnie w czwartej klasie szkoły podstawowej historia pojawiła się dopiero wtedy, czyli w czwartej klasie. Pierwsze zajęcia, pamiętam to jak dziś, to były zajęcia związane z krajami starożytnymi, a więc starożytna Grecja, starożytny Rzym, Egipt. No i cóż, Egipt, Egipt jak większość dzieciaków w moim wieku przyciągnął mnie przede wszystkim i wymyśliłam sobie już wtedy, mając dziesięć jedenaście lat, że na pewno będę egiptologiem. Potem rzeczywistość zweryfikowała to i tak słyszeliście, jestem specjalistą od Grecji antycznej. Niemniej tak naprawdę archeologię kocham. Jest to coś, dlaczego żyję, coś, co wypełnia cały mój dzień. Natomiast no, antropologia sądowa jest też moją ogromną pasją. Myślę, że nawet mogłabym to rozszerzyć albo zawęzić do medycyny sądowej, bo to właśnie medycyna sądowa podoba mi się najbardziej. Jest bardzo inspirująca, bardzo ciekawa, ponieważ dzięki medycynie sądowej dowiadujemy się, w jaki sposób powstały dane urazy, jak ofiara, do której przychodzimy, w jaki sposób zginęła, co się wydarzyło na miejscu przestępstwa, a dodatkowo, tak jak mówię, w samej archeologii, eksplorując pochówki na cmentarzyskach, także mogę obserwować różne patologie, które widzę na pochówkach, na kościach, na szczątkach. Jestem w stanie ocenić płeć osoby, którą eksploruję, którą, którą się zajmuję. Jestem w stanie ocenić jej wiek. Jestem w stanie także powiedzieć o chorobach, z jakimi borykała się na co dzień. Tak samo jestem w stanie bez problemu powiedzieć o patologiach, które, które na, w danym pochówku, na danym szkielecie są ukazywane, które się pojawiają. Zatem tu też należy po-, podjąć pewien temat, bo większość z Was, większość osób, które zasuskry-, zasubskrybowały mój kanał, które lajkują mój film lub są ze mną na co dzień na kanałach innych, mm, wiedzą o tym, że no ja już troszeczkę czasu, y, jestem w komentarzach na różnych kanałach, przede wszystkim poszukiwaczy skarbów. No jak żeby inaczej? Przecież inaczej nie mogłabym być archeologiem. Poszukiwanie skarbów, tak, to jest coś wspaniałego, znalezienie takiego skarbu na pewno też, przynajmniej z takiej wizji, jaką znamy fi- z filmów Indiana Jones czy Lara Croft. No oczywiście wszyscy jesteśmy, albo większość z nas jest dorosłymi ludźmi i wiemy o tym, że znalezienie skarbu nie jest wcale prostą rzeczą. Niemniej to, że obserwuję i kibicuję poszukiwaczom skarbów, jest dla niektórych osób dosyć kontrowersyjne. Dlaczego? Wszyscy tutaj wiemy, a myślę, że i większość osób, która tutaj teraz ogląda w danym momencie mój film, wie, że jest taki niepisany hmm, konflikt, spór, niech to będzie z gwiazdką, ale jest coś pomiędzy archeologami jako zespołem, bo nie mówimy tutaj o nikim jednostkowo, a między poszukiwaczami skarbów. Od pewnego czasu zarówno normatywnie, prawnie różne kraje w jakiś sposób starają się usystematyzować mm, zakres poszukiwań, czyli obowiązków poszukiwaczy skarbów i także zakres prac archeologa. Ja, tak jak Wam powiedziałam, ja jestem osobą bardzo interdyscyplinarną, ja jestem osobą, która ma bardzo otwarty mózg i w mojej pracy zawodowej zdecydowanie wykorzystuję, korzystam i mam bardzo wielu znajomych, którzy są poszukiwaczami skarbów. Dlatego, że są to osoby, którym ja mogę zaufać i które mają ogromną wiedzę. I przede wszystkim to jest, to jest główna rzecz u poszukiwaczy skarbów, która jest niedoceniana przez archeologów, czyli ich ogromna wiedza. Ja naprawdę spotkałam w swoim życiu tak przecudowne osoby, które na co dzień zajmują się, czy to zawodowo, czy, czy, czy rozrywkowo, poszukiwaniem skarbów. Mówimy to oczywiście w cudzysłowie, bo wiemy, o co chodzi, które maj-, mają w sobie tak potężną wiedzę, że nie jeden archeolog mógłby im zazdrościć. Zatem wszyscy działamy w prawie. Każdy z nas wie, że żeby szukać w jakiś sposób, nie mówię tutaj, nie, nie klasyfikuję tego, nie rozbijam tego na badania archeologiczne czy, czy na same poszukiwania, ale każdy wie, że prawo mamy takie w naszym kraju, że należy to wszystko wykonywać, pozyskiwać, poszukiwać w sposób normatywny, oparty na poszukiwaniach, które które są realizowane właśnie na wydanym pozwoleniu od właściwego konserwatora zabytków. No i skoro, moi kochani, ja jako archeolog z ogromnym doświadczeniem, żeby podjąć pracę w terenie, takież pozwolenie muszę pozyskać, więc nie ma dla mnie tutaj nic dziwnego, że i wy w oparciu o takie pozwolenie na poszukiwania zabytków musicie działać. Chciałabym, bardzo bym chciała, żeby zarówno jedno i drugie środowisko było bardziej otwarte do siebie, bo będąc na kanałach, oglądając, śledząc kanały archeologów lub z drugiej strony obserwując kanały poszukiwaczy skarbów, gdzieś widzę takie niewypowiedziane, a jednak jakąś taką, takie niesnaski, jakby taki niesmak jednego środowiska do drugiego. Moim zdaniem, choć mój świat też jest czarno-biały, ja nie mam szarości, w moim życiu nie ma odcieni szarości. Niemniej chciałabym, żeby rzeczywiście ta współpraca była. Ja umiem to zrobić i naprawdę jest gro osób, które są w środowisku poszukiwaczy skarbów, z którymi współpracuje mi się doskonale i nie są to osoby, które chcą łamać prawo, które chcą poszukiwać na siłę, biegać gdzieś po polach i nie wiadomo co jeszcze. Oni naprawdę mają świadomość tego, takie mamy prawo, więc tak działamy. To jest coś, coś ważnego, co chciałam Wam powiedzieć, bo no jednak jestem, jestem na kanałach wielu youtuberów, których bardzo lubię. Jestem często nawet i codziennie, jeśli ktoś publikuje coś codziennie. I widzicie moje komentarze. One oczywiście nie naruszają w żadnym stopniu strefy zawodowej, sfery zawodowej. Niemniej o to apeluję, żeby jedno środowisko nie było nastroszone na drugie i żeby ta współpraca była. A ponieważ poważnie już było i miejmy nadzieję, że niektóre osoby wyciągną z tego, co Wam przekazałam, dla siebie jakieś dobro, jakąś wiedzę, no to tak jak Wam powiedziałam, mój kanał będzie przede wszystkim kanałem kobiecości. Będzie tym, co kocham najbardziej, bo oczywiście, że żyjmy ze swojej pasji, oczywiście, że do życia potrzebna jest praca, ale oprócz tego są jeszcze rzeczy, które kochamy bardzo jako dana płeć. Ja jestem stuprocentową kobietą, naprawdę. O czymkolwiek nie pomyślicie, a co wiąże się z kobiecością, ja to uwielbiam. Czy będą to kosmetyki, czy perfumy, czy piękne sukienki, a przede wszystkim szpilki. Tak jak Wam wspomniałam w ostatnim, pierwszym filmie, do tej chwili, na tą chwilę mam ponad czterdzieści par szpilek i ubóstwiam je wszystkie i chodzę w nich na co dzień. Firmą, która jest ze mną Od piętnastego roku życia jest właśnie firma Dior. Diora kocham, uwielbiam. Wszystko, co Christian Dior, no niestety już przejęty przez inny koncern, <laughs> pokaże, co jest prezentowane z marki Dior. Ja to ubóstwiam bezwzględnie i absolutnie. Natomiast tematem przewodnim i tą chwilą, które chcą, które chcie, które pragnęłabym poświęcić na ten film, są szpilki, sandały, które prezentuję Wam dzisiaj. Są to szpilki przez jednych nazywane jako kontrowersyjne, przez innych uważane za coś przecudownego, coś nowatorskiego i w mojej opinii są rzeczywiście czymś niepowtarzalnym. Mówimy tutaj o szpilkach Sophie Grace Webster, generalnie firma Sophia Webster, i dzisiaj prezentuję Wam czarne, zamszowe szpilki o nazwie Evangeline. I słyną one przede wszystkim z tego, zresztą nie tylko te szpilki, ale cała marka Sophie Webster, z faktu, iż wykończone są dodatkiem w postaci skrzydeł anielskich, co widzicie też dzisiaj na moich szpilkach. Jest to podstawowy rozmiar szpilek o podstawowej wysokości dziesięć centymetrów. Są czarne, zamszowe, skórzane, wykończone różowym złotem, dodatkami w kolorze różowego złota. Marka Sophie Webster to nie jest marka, która nosi w sobie aż taką tradycję jak choćby marka Dior, ponieważ ta marka Sophie Webster istnieje na rynku od dwa tysiące dwunastego roku. Natomiast wchodząc na rynek, Sophia zrobiła ogromny szał i pobudzenie w świecie mody, gdyż przez jednych jest właśnie kochana, a przez drugich jest nienawidzona. Ciężko dopatrzeć się w, pro-, w projektach Sofii czegoś klasycznego. Tutaj bardziej mówimy o projektach dla ludzi kolorowych, dla ludzi, którzy znają swoją wartość, dla ludzi, którzy nie boją się nosić czegoś innego, czegoś różnego. Zatem, yy, myślę, że świat odebrał ją dobrze, bo na obecną chwilę jest ona dystrybuowana, dystrybuowana, jest, yy, jej produkty są sprzedawane w wielu, wielu krajach na świecie i w wielu, wielu sklepach. No i ma swoich ogromnych zwolenników. Te buty możemy znaleźć w przeróżnych kolorach, w przeróżnych kombinacjach, no i są takimi perełkami. Zresztą dla mnie wszystkie, wszystkie właściwie buty, obuwie od różnych projektantów to są takie perełki, to są dzieła sztuki. I zdecydowanie szpilki, które prezentuję Wam dzisiaj, szpilki Evangeline Sophie Webster, taką perełką są. No i cieszę się, że mogę je, je dzisiaj Wam zaprezentować.
Na koniec, yy, chociaż przyznam, że nie przepadam za tym, dlatego że zakładając ten kanał, wkładając, wrzucając pierwszy film, yy, na pewno tego nie zauważyliście, bo też tego nie było. Natomiast dzisiaj, ponieważ widziałam, yy, z jakim zainteresowaniem spotkał się mój pierwszy film, chciałam Was po prostu poprosić o to, żebyście zasubskrybowali mój kanał, żebyście zostawili tak zwane polajkowanie, łapkę do góry, do dołu nie chcemy, nie, nie, tylko do góry, <laughs> ponieważ bardzo dużo osób, które wchodzą na mój kanał, oglądają pierwszy film, nie zostawiają śladu po sobie i nawet często są to osoby, które ja znam, ale ojej, zapomniałem. Byłoby to bardzo miłe dla mnie, gdyby ta liczba subskrybentów i liczba lajków znalazła od, odzwierciedlenie w tym, że to Wam się podobało. Ja będę mieć motywację do tego, żeby kręcić dla Was następne materiały. No i jeszcze co najmniej czterdzieści par szpilek przed nami, moi kochani. Zapraszam Was serdecznie. No i mam nadzieję, że to, co dzisiaj przedstawiam dla Was, Wam się spodobało.